Teraz Terra Firma, co to jest? O Jezu! Pa, to jest zajebiste, tylko to jest dla szkół i przedszkól. Pa. Full screen, synchronizację damy. Pa, dajesz, masz dane dwie płyty tektoniczne. A. Zajebiste? Teraz co rozumiem, że tu wybieramy sobie odcinek, który będziemy tutaj ogarniać. Teraz wszystko domyśl się ten. Więc mamy taki kontynent. Start game. Spring melt. I teraz obserwujemy, jak zachodzi erozja na tej oto masie lądowej. Zaczynam taki powidok. O. No więc tak, to jest mniej więcej skala kontynentalna. Doszło do spiętrzenia się warstw. I teraz obserwujemy, jak zachodzą zjawiska erozji. Tak, tak, dokładnie, Krisku, nie <laughs> pomylić tych dwóch słów. I mamy co? Mija już rok 20. Formują się jakieś dolinki i tak dalej. I tak to jest. Tak, możemy na przykład zafundować potop gdzieś tu i patrzeć, jak woda zaleje tam ludzkość, która się akurat osiedliła. Ha? I kim jestem? Wyobraź to sobie. Zobaczmy, czy możemy zmienić skalę tych potopów? Pewnie możemy, ale trzeba widzieć jak, a może nie możemy. Że symulator Mojżesza. Mojżesz był bardziej... Mojżesza się podciąga pod symulator statku, nie? Natomiast wycieczkowego. Natomiast tutaj to jest bardziej symulator nie wiem kogo, no gościa, który podlewa, tak? Że jak gra od Francuza. Tak, to był Francuz. Trochę jak ta gra. Kupiłem ją na Steama i nie działa. Bo to jest gra Ubisoftu chyba. Więc takie coś powstało. I ten, czasami się pojawia chyba nawet fauna.
Czy są zwierzaki? Tak, widziałem na obrazku są, że doszły jakieś sarenki, ale... Nie można bardziej płynnie niestety obracać kamery. To będzie pewnie w edycji 000004. To jest 00002. Więc ten... <laughs> Nie wiem, jak jest ze zwierzętami. Zwróćmy uwagę, że powstała plaża. <laughs> A tu jest góra błota. Jakby w sumie to podlewać. Ciekawe, czy podniesie się globalny poziom oceanów. Przegiąłem, co? 78 już jest. Fajne, nie? Super gierka. Gierka, to jest narzędzie, tak? To pan na geografii pewnie ściąga ten. <laughs> Pewnie szaleje. Szkoły na to pójdą. Poczekajmy, co się stanie, kiedy będzie rok setny. W sumie jest rok setny i co? Jak damy 0 lat? Nie wiem, co daje to w takim razie. No i co? Woda zmyła wszystko. Zwierzaków nie ma cały czas. Może powinny być nad rzeką? To by było realistyczne. A rzekę mają gdzieś tu. A mają stromo do rzeki, więc może na plaży? Może jest zbyt stromo? A to? A, widok wspaniały. No i taka ta Pangea. I tak się żyje na tej Pangei z dodatkowym chromosomem. Jak damy nowy, jeszcze raz, co możemy tutaj de facto zrobić? Możemy tak, to, ten, ustawić wektor. Aha, dobra, pa. Więc był sobie szeroki kontynent, a właściwie płyta tektoniczna dosyć szeroka, tak? I w nią się wpierdziela wąska płyta. I to już jest podniecające. A właściwie zróbmy symulator płyt typu matka z dzieckiem jadąca samochodem, tak? Czy ona sobie jedzie tu i nagle wymusza na nią z boku płyta tektoniczna?
<laughs> Zajebiste, dobra. To chyba jest obszar, miejsce akcji, tak? Czyli obserwujemy patologię, która zaszła tutaj. Tak? No i co widzimy? A dajmy mapę taką huge. Okej, stać nas na to. Zbalansowana pora. Uwaga. Bozia mówi, że już wystarcza i zaraz grafika się zmieni w super detaliczny ten. Okej, i co? Coś tu spływa. Kto miał pierwszeństwo? To jest dobre pytanie. Czy Europa, czy Azja miała pierwszeństwo? It's so big. Coś bym zalał, jak na Bozie przystało. Podlewajmy długo i zobaczymy, co się od Janie Pawli. Zróbmy tutaj jezioro. Załóżmy, że tu padało, żeby były takie właśnie, takie jakieś ten warunki. Czekaj. Jak się coś zaleje wodą, mówi White Star, to zmywa trawę i nic nie odrośnie. Czy to jest realistyczne, że nie odrośnie? Jaka piękna rzeka powstała. Chciałem, żeby to był kanion. Żeby tutaj wyrzeźbiło wielki kanion. Ale mogę sobie chcieć. Czyli nic nie rośnie. Ciekawe. Ty, jak się nazywał koleś, który odkrył ruch płyt tektonicznych? Słodko spływa. Wyleciało mi zupełnie. Czy tutaj jest samotna puszcza? Tak? Czy to będą jakieś zupełnie... Ciekawe, jaki jest w ogóle ten koncepcja, czy nie wiem, jakieś ewolucyjne będą zwierzęta, które... <laughs> To nie był Magellan, to był jakiś, kurde...
Że dużo ich było. Nie był taki jeden wylansowany? Aż sobie sprawdzę, zapomniałem o nim. No dobra, to jest tak, ta woda tutaj jest. Ale to jest krzywo, powinna spłynąć. Więc czemu ona nie spływa? Okej, spływa, ale powoli. Zalewa, to jakieś małe robaczki żyją. I ich to... Tak? Dobra, żółw kojarzy, też mi wyleciało właśnie. Nie chodzi kto odkrył ten, tylko chodzi o ten cały ruch płyt tektonicznych. Okej, powoli się osusza i powstaje, widzicie, kanion, tak? Tak? Jest kanion, jest wypas, będzie można tutaj sprzedawać bilety, momencik, w przyszłości. Mam nadzieję, że tak. Jest to słodkie. Boję się, że mógłbym w tym siedzieć długo. Jakby jeszcze była sensowna kamera, żeby pokazać, jak duży tu jest spad, to byłoby jeszcze lepiej. Wegener, mówi Hygrotus. Okej, mamy coś takiego. Mamy potoczek i ten. Ty, to ma potencjał. Ciekawe, że to będzie rozwijane. Jakieś zlodowacenia i multiplayer, nie? Na przykład, czy tutaj za... Czy możemy podnosić poziom? Możemy jeszcze zrobić takie coś. Możemy na przykład w ogóle... Jezu Chryste. Nie chciałem tego zrobić. Kliknąłem środkowym. Doszło do... Tylko czy to jest realistyczne, co ja stworzyłem teraz? Czy to maleje? Sekundę, no wiem, że to maleje. Maleje, rozpuszcza się. Dobra, to? Ciekawe. Czy jak zrobimy tutaj tamę, to ta woda nie przepłynie? Tak powinno być, nie? Teraz nie tak, tak. O. Możemy tutaj stworzyć wielkie bajoro, do którego nalejemy <laughs> nalejemy tu wody. <laughs> Dobra, i co dalej?
Jezu, ten mem <laughs> z Williamem Dafoe, kiedy człowiek jaskiniowi widzi, jak nagle powstaje wielki krater i napełnia się wodą. <laughs> Tak, tłoczka na jajko. Ja nie chcę się napełniać. Kurde. Ciekawe, że myślę, że gra tego nie obsługuje, żeby zalewać takie coś. Możemy stąd wpuścić wodę wszędzie. Tak? Strasznie słodko spływa. Nie? Tak, w końcu gra hymn. <laughs> Że wsiąka w glebę. To jest możliwe. To jest tak realizm. Realizm. <sighs> Przepiękne. I tak, natywny build na Linuxa zajmuje 136, zaraz wam powiem, 132, to było, będzie na egzaminie, czekaj, 133 megabajty. <sighs> Czy podniesie pewną ocenę? Też mnie to zaciekawiło. Terra Firma jest tu. Przeczytajmy w ogóle. Zwierzęta. Różne zwierzęta pojawiają się w grze. Jelonki. Kto to jest Ibex? Ty dobra, są zagadki ten zwierzątkowe. Ach, może synchronizowałem dzisiaj, wywalaj to. Bookmarki. Bookmarki, okej, sorry. O profilach. Żeby Blizzarda sprawdzić, nawet. Ach. Ibex, tak? Kurde, Lybex. Okej, co on tam wpisał? Co to jest Ibex? Niedźwiedzie, króliki, kraby, krokodyle. Zależy od biomów. Wizualia. Modele drzew zostały przerobione, tekstury, poziomy tego, traw, okluzja, kamera z ortograficznej na perspektywiczną. Okej.
Ibex to koziorożec. Czekaj, zobaczmy, miały być zwierzęta jeszcze. Zderzmy sobie parę tych. Jakie opinie ma? Zaraz zobaczymy. Ona nie jest zbyt droga. Okej, co zderzamy? Więc tak, zderzymy... A, jeszcze jest prędkość zderzania. Ty. Więc jesteś sobie taką wąską płytą tektoniczną, która na pełnej bulwie wpierdziela się taka oto płyta. Tak? I patrz. I żyjesz sobie spokojnie, kiedy nagle... Miał być kół do obracania, ale nie działa. Pa, żyjesz sobie i nagle w ciebie wpierdziela się jakaś kurde ten. Okej. Analiza. Przybliżyć, sprawdzić. Następna faza. Wiosenne ten, mapa huge oczywiście. I... <laughs> Tak, Dubai the game. <laughs> Dubai. Chcielibyśmy. Okej, dobra, na kół działa na tym widoku. I nie doszło do żadnych spiętrzeń. I tyle, amen, dziękuję. Więc jedyne ryby, zwierzęta, jakie zobaczyłem, to są jakieś delfinki. A, fajnie. To jeszcze musi być trochę czas. Powolutku sobie tutaj stoisz. Jesteś trochę grubsza. Ty zapierdzielasz na pełnej i wbijasz ogień. Okej, doszło do potężnego zderzenia dwóch płyt. <clears throat> Czas na analizę. Spring melty, rozmiar olbrzymi. Czy gra ma jakieś osiągnięcia? Mi się wydaje, że dosyć wczesna wersja. Okej, my tu sobie gadu gadu, tymczasem... No, życie. Takie coś powstało. Więc mają być biomy. Ten biom wygląda, gdybym był zwierzęciem, narodziłbym się gdzieś tu. Mamy trawę, mamy jakieś powolne potoczki. 0 lat? To co to będzie 0 lat? 10 lat? Nie wiem, co to zmienia. 500 lat. Zakładamy, że jest inwersja temperatury, więc zwierzęta tam, gdzie jest nisko, powinny się pojawić. Gdzie jest ciepło, tak? Taś, taś.
Czy to nie jest wiek kontynentu? Nie mam pojęcia, ale jaki, nie no, ta skala 500 lat w skali życia kontynentu, bo nie ma znaczenia. Czy coś było? Gdzie, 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 gdzie? Jezu Chryste, gdzie? W którym miejscu? Na której wyspie? Jezu, sorry. Na pierwszej? Jak daję zero, zaczyna się spiętrzyć. Co? Że ścina na zbliżeniach, co wy gadacie? Już sprawdzam. Że prędkość upływu czasu. Zaraz, zaraz, zaraz. Dajmy 500, jest dzień 50. Zepsuło się. Zatrzymało się na... A dobra, tutaj. Czekaj, 40, czy jak zwolnimy. Okej, dobra, jest takie coś, okej. Dobra, czyli na zoomie zwalnia. Dobra, gdzie była ta sarna? Czy dzik, czy coś? Teraz nie odpuścimy, dopóki nie znajdę. Gdzie są zwierzęta? <laughs> No, będziemy szukać. Nikt stąd nie wyjdzie z tego strumienia, dopóki nie znajdziemy zwierzęcia. <laughs> Dokładnie jest jedna sarna. <laughs> Jeszcze bliżej, tak? <laughs> Lupa powinna być. <laughs> W dół i w lewo, zaraz zwariuj. W dół geograficznie, w dół w stosunku... <laughs> Moment. Gdybym był sarną, byłbym na plaży gdzieś, tak? Nie wiem.
<laughs> Jezu, gdzie była? Zaraz zwariuję. <laughs> Moment, tu gdzieś jest sarna? Po lewej, moment. To? Nie, to jest brud, mam brud na ekranie, moment, sekundę. Na dole, Jezu, moment. Czy jak ta alfa, nie wiem. Czekaj, trochę w prawo. <laughs> Ty, jest! Jest, dobra. Mamy ją. Jest zajebiste, spójrzcie na to. A? Dobra. Jak oddalimy. Nadal jest dobra. Dobra, zobaczmy, czy teraz jest. Kurde, sekundę. <laughs> Ciekawe. Mogła uciec, to lata mijają szybko, nie? Okej, czyli tam sobie żyła sarna. Kurde, nie wypełnia. Wsiąka to w ziemię od razu. Wypełnia się, okej, wypełnia, faktycznie. Chyba zależy od podłoża, bo jak jest skalne. Czy koziorożca znalazłem? Jeszcze nie. Jeszcze są aligatory i inne takie. Dobra, i zobaczmy, jak tutaj to życie, jak wam się żyje, zwierzątka kochane. Wody wam nie brakuje na pewno. Nie, dobra, to jest kolejny monarch, to nawet nie jest gra. Terra Firma. Oceny. 200 ocen zachęcamy do wystawiania.
Nowa wersja beta rozruszał się. Czy tak? Daje ci moc zabawy w bozie, w symulowanym świecie, gdzie siły natury wchodzą w interakcję w złożony sposób. Wczesny dostęp. Możesz tak. Zalewać wodą krajobraz, erodować i depozytować ląd w skomplikowanych relacjach. Okay. Delty tworzyć, jeziora, oceany. No okej. Patrzeć, jak ekosystem odpowiada na dostępność wody. Roślinka rosną, okej. Tworzyć własne krajobrazy używając symulowanych płyt tektonicznych. Patrzeć, jak góry rosną i erodują, a miliony lat mijają. W tym, jak to się nazywa? W mgnieniu oka. Mhm. Zbliżaj jak tylko chcesz, aż zobaczysz roślinki. W przyszłości zapisywanie i wczytywanie. Klimat, temperatura, pogoda, lód, śnieg, wiatry, prądy oceaniczne. Ty, spoko. Tylko trzeba 8 giga RAMu.